W tym odcinku przenosimy się do opuszczonego ośrodka szkolenia policji nad wodą, który niszczeje od kilku lat. Tego dnia towarzyszyli mi Jan z Wypraw na Janka, Marcin z Urban Seekers oraz Marcin z URBEST, których serdecznie pozdrawiam. Linki w opisie. Mimo zniszczeń część miejsc wygląda naprawdę dobrze, tak jak te piękne mozaiki czy murale. Dodatkowo gdzieniegdzie jest zasilanie, także zapraszam.
Plecak może.
Fajne schody. I jest radiowęzeł i tutaj, że ja nie wziąłem tego wzmacniacza, żebyśmy tam zrobili jakiś festyn. Zobacz, to jest ta sala. Kurna, prąd nie działa.
Ulala.
Uf, działa. <laughs> Kurna, fajnie to wygląda. A i to jest jednak metalowe. Ja myślałem, że to jest na zdjęciach ten. Kurczę, blade. Klimacik naprawdę fajny. Dobra, idziemy tutaj. To już nie działa. Pyk. Poczekaj, bo tu są jeszcze włączniki w ogóle.
Nie mów, że tak trzeba
No tak, tak, to jest po prostu straszne. O!
Śmierć na urbexie.
To jeszcze tu są jakieś włączniki w takim razie.
Rzeczywiście.
To czekaj, tu jest jeszcze jeden taki kabel. Tamten jest chyba od gniazdka. O, dobra. No. Fajnie to wygląda. Tam jest recepcja. Czyli tutaj trzeba iść na górę. Dobra. Są pokoje. A tutaj jest, kurczę, kolejna sala. Tylko to jest w zdecydowanie gorszym stanie. Widać, że to był projektor. Ciekawe, czy działa światło. Niestety nie. Nie mam pojęcia, co to też włączało. <laughs> Widać, że tutaj był elektrycznie opuszczony ekran na tym dywanie. To może on to włącza? Tak. Niestety ta salka już nie jest taka ładna, ale przynajmniej mamy prąd. Tyle. No to wyłączam i idę dalej. Nie, tu się niezłe... Czy nie działa? Tu się niezły bajzel zrobił. Ja nie wiem, po co ktoś tłukł te szyby, bo ani ich nie zabrał. Zrobił bajzel. Też to samo.
Oż kurde. Wszystkie żarówki porozbijane. A jak porozbijane, to ciekawe, czy poleci dymek ze wszystkich. Patrzcie. O, <laughs> nawet się świeci. Tak naprawdę ta sala na dole była najfajniejsza. Tutaj widzę już, że to się tak nie działa dzwonek. Jestem ciekaw, czy można te szafeczki włączyć, chociaż widzę, że już tam nie ma żarówek. Więc niestety... O, i to tak zakręcało. Śmiesznie. Fajne. Ciekawe, czy to jest jakaś sala gimnastyczna, skoro to jest ośrodek policyjny. Myślę, że takich kwestii szkoleniowych, tak jak tutaj, powinny być też jakieś inne rzeczy. Wbite te szyby. Jak te drzwi są otwarte. Bez... Ała! Trzeba na palec. Ciekawe, czy tam jest schron. W ogóle są kamery na terenie. Są kolejne pokoje. Idziemy, zobaczymy jeden z nich. Jest to łazienka. Gniazdo siłowe, pewnie jakiś piesek tu stał. W sumie pokój. Tutaj kolejny, o, to w sumie fajnie. Jest nawet balkonik. Zobaczmy sobie, jaki widoczek mieli. Albo nie zobaczymy, bo jest zablokowana. Kolejna łazienka. Pokoik z fajną lampą. Fajnie to wygląda. Już żółte światło musiało ładować. O. I tu też drugi pokój. Coś mi się wydaje, że musi być jeszcze gdzieś więcej pokoi, bo jak na razie to ten budynek jest dosyć spory. A tak naprawdę zobaczyliśmy tylko kawałek. Coś tutaj przed nami się jeszcze ukrywa. Tutaj klamka jest zabrana. Więc podejrzewam, że trzeba hopsnąć przez szatnię. Okej. Tak, tu są takie pokoje, a to są w ogóle jakieś większe. Większe i łazienki były takie jakieś <laughs> z drzwiami przesuwnymi, ale całkiem spore. Kurczę, trzeba uważać. Ale to jest kolejna salka. Kurczę. W takim razie musimy iść do innego budynku.
I to jest ta hala sportowa. I są jakieś auta, więc cały czas wynajmują ją.
Aha, o kurczę. A w sumie ta hala to nieźle wygląda. A, i tu już jest ten drugi budynek. Ale w tamtym nie są drzwi otwarte przypadkiem? Bo takie...
W tym tak.
A.
I to się otworzyło. To było zamknięte tydzień temu.
O, i tu jest ten, policja. A tutaj była centralka PPOŻ, tylko uciekła. Ciekawe, czy były tutaj też głośniki, czy same czujki.
Kurde, myślałem, że lepiej to wygląda. Zawiodłem się. Zawiodłem się.
Dlatego, ale zobacz, sąsiad sobie zrobił zdjęcie przy tym.
Sąsiad zrobił.
Zobaczmy.
A sąsiad to jest nasz kolega z... Sąsiad Michała, który nas notorycznie błaga, żebyśmy go na Sobieskiego wpuścili.
O, też jest ten dziwny zegar. Centrala PPOŻ, neon. O matko, ile to tych, ile... Tylko od jeden jest od góry czy od dołu? 2, 3.
Żebyśmy zrobili zdjęcie z...
Oświetlenie korytarza, parteru, klatka schodowa. Zobaczymy. O, o, o!
Działa.
A, aha. O, jakie fajne klucze mieli. Takie anodowane. Trochę nie pomyślałem, bo mogłem <laughs> przekręcić klucz. No dobra, wejdziemy sobie do pokoju numer 3. O. Puh. W pokoju numer 3. Trochę te pokoiki wymiarowo podobne do tych w Przyjezierzu. A tutaj już podam wam lokalizację. To jest jeden z ośrodków, który jest w dwóch częściach u mnie na kanale. I tam też te pokoiki były takie okropnie małe. Praktycznie myślę, że nawet takie same, bo układ jest identyczny. Sala wykładowa. Zamknięta wkrętem. Więc niestety się nie dowiemy. Gdyby wejście było balkonem, to byłoby nawet całkiem spoko.
No właśnie chciałem mówić, że wersja wspinaczkowa tędy i czwarte drzwi są otwarte.
Ale po prostu tak tutaj, tak?
No, a wersja dla amatorów to idziemy tam jeszcze.
A, no to tak nawet... Nie wiem, można tą wersję pro, bo wygląda na łatwą. Czekaj, zrobimy tak, tak, tak. <laughs>
Dla mnie to jest rozgrzewka przed Sobieskiego. I latanie po oknach.
Ale przecież tam się nie da wejść.
O kurwa, właśnie, nie da się, nie ma wejścia.
Nie ma wejścia, no.
Ja przyszłem z kolegą w 2016 roku.
O kurna. O.
No jak tam sytuacja? Ty, tu jest tak jakby luksusowo.
Trochę lepiej jest, no. Ale też.
No, a i to jest klatka schodowa.
Która? Jest taka też dziwna, zewnętrzna.
Coś... A ja chcę zobaczyć piwnicę w takim razie.
No, jest jakieś tu wyposażenie.
Jejku, kurczę blada. Tu są jakieś rzeczy. Mamy deskę.
No, a to jest to płachta, żagiel.
Tak. Jak to się na tym staje, kurna? Tak. Tak.
Ja nie wiem.
Ja to nie wiem, jak to się obsługuje?
O, to są
Czy to ja powinienem na odwrót robić? Nie, tu przejedź ten żagiel.
windsurfingi.
Ja nie wiem, jak to się tam...
Ej, w ogóle jak oni na tym pływają, to wydaje się być łatwe. Wyobraźcie sobie, że musicie na tym pływać, jeszcze trzymać jakąś ogromną płachtę, która was do góry podnosi.
No ja pływałem na tym.
To wcale nie jest takie proste.
Tak? To jak to się włącza?
No musisz myć żagiel.
Powiedz.
A tu masz ten, levelek.
Masz ten?
Lewarek, jedynka i wsteczny.
Bo to zależy jak... Zależy jak jesteś ciężki, czy tam jak jesteś wysoki, to sobie
Jestem ciężki.
Szkoła surfingu zaprasza.
Niestety nie działa to, a chciałem takie, to jest ładne.
No ładne.
Ładne. To co, Mazur? Patrz.
Działa.
Alexa, turn off. Nie, nie wyłącza się. No. Czyli nie wspiera.
Widziałeś go?
Widzisz? To jest taki fajny warsztacik w ogóle. Tu jest. Patrzcie, to możemy sobie wodę zagotować.
No kurczę, to jest
Zapornica do drzwi.
całe zaplecze.
No. I suszone kwiatki.
Konsumy.
Ale tutaj widać, że to jest nieźle przebrane.
Oj. No rzeczywiście.
Sierpień 2017. No w sumie tak niedawno, 5 lat temu.
No.
Kolejne pokoje to są puste, więc pozwolę je sobie pominąć. O, centrala telefoniczna. Brzmi ciekawie. O cholera. Nie ma żadnej czujki, bo zobaczcie, na to jest listwa i to nowa. Tu jest media konwerter ze światłowodu, który jest... Ale patrzcie na to, ten media konwerter w ogóle sobie idzie. W ogóle zastanawiam się, co miało być kurna podpięte pod to.
<laughs>
Ty no patrzcie, w ogóle jest
Tak, no, zasłonięte.
ten media konwerter światłowodowy, tylko że on jest do niczego nie podłączony. No właśnie, ciekawe co by tu było. Jakbyśmy mieli kabel sieciowy po prostu, pewnie gdzieś tutaj leży jakiś. Podłączyć sobie laptopa, czy zobaczyć, czy mamy neta, czy nie. <laughs> I ten switch tutaj pod tam dwie wkładki SFP włożone i gdzieś coś tam sobie, ale nie, bo chodzi o to, że wiesz, widać, że coś tam sobie robi, więc może byśmy...
Coś do niego przychodzi, ale nic do niego
Nie no, wychodzi na ten, tu masz dwa porty zajęte.
nie tak, nie przychodzi.
I w ogóle ta listwa jest taka dosyć nowa.
No.
To zamkniemy.
Tej, a ja jej chyba nie było tydzień temu.
No bo no, to wygląda tak bardzo nowo i zastanawiam mnie to, wiesz, jaki był cel tego.
Może podłączyli coś teraz.
Coś na pewno, ale nie podłączyli wszystkiego.
Teraz powinno zabić przypyta.
Może planują.
Chyba
O kurczę.
w zasadzie to już nic nie ma.
Ty, no w sumie to tak ładnie nawet wygląda ta recepcja. Jest jakieś pomieszczenie. A bo tu jeszcze jesteśmy przy samej bramie.
Tak. No to jest generalnie ostatni budynek już.
Mhm. To była centralka od alarmu. Z naciskiem na była, bo nawet nie działa. Ktoś nadwyjął bezpiecznik. A to ciekawe w sumie, bo moduł powiadomienia jest chyba nie podłączony. Bezpiecznik jest cały. Sprawdźmy to. Czy go tutaj włożymy. O kurwa. <laughs> Czyli włączyliśmy alarm w takim razie, tak?
No.
Na chwilę. <laughs>
Odpal go na chwilę jeszcze.
Czekaj. Dobra, masz nagrywanie?
Czekaj, no.
<laughs> Dobra, bo jeszcze ktoś przyjdzie nagle, tak ciecie zza winkla się zespawnuje.
Patrz, masz strój ciecia nawet.
No, no to co? Byłeś technikiem w elektrowni, więc...
Możesz sobie założyć.
A tu mówiłeś o tym wejściu, tak?
No i tu są dwa najciekawsze pomieszczenia i potem już jest tyle.
Super.
To jest chyba... To jest silnik od bramy. Patrz, to jest ten nice w ogóle. A ja tego modułu, kurna, nie no, żartuję. <laughs> Ale mam taki bardzo podobny silnik do bramy i akurat nie mam tego modułu i podłączyłem, ale tu nie ma pilotów, więc to za wiele nam nic nie dał. A co my tutaj mamy w ogóle? Cóż to jest? A, to jest fotokomórka.
Pokoik z dywanikiem. O, się wystraszyłem. Myślałem, że tam stoisz po prostu. To co, na górę idziemy w takim razie.
W ogóle na zewnątrz jest cieplej niż tutaj.
Wow.
No.
Fajnie to wygląda. Ma ktoś ochotę na coś do jedzenia, bo to jest w ogóle bufet.
Nie wziąłem jedzenia z samochodu.
I to byś zjadł w bufecie wtedy.
Słuchajcie, gdzie?
Ja już zgłodniałem trochę. Pewnie na końcu bufet będzie, wiesz, tak, żebyś zgłodniał, jak dotrzesz.
Ty, no nie, to są pomieszczenia normalne.
No to dla mnie to jest oszustwo jakieś. Ale ten mural to wygląda naprawdę jak w Czarnobylu. W takim stylu jest. Fajnym dosyć.
A co tu jest wejście?
No. Znalazłem wejście na dach. No. Brawo.
Jeśli są jakieś nadajniki, to znaczy, że to jest dużo bardziej pilnowane takie miejsca.
No właśnie są. Ale nie widzę kamer wokół tej budy. Dobra, teraz szybka akcja, żeby mnie nie widzieli. Plus taki, że nie ma kamer obok tego. Bo teraz co? Jest niebieska strefa, więc wolno. O kurczę, lada. Także jest odpowiedź, dlaczego neon nie działa. Uch, nie działa dlatego, że ktoś po prostu zarąbał te transformatory. Cholera. A miało być tak pięknie. Och. To powiem tutaj też pewnie to samo.
I to już jest koniec tego dnia. Po cichu liczyłem, że uda mi się uruchomić jeden z neonów na budynku, lecz niestety. Jeśli dotrwaliście do końca, zostawcie hashtag GoUrbex w komentarzu. Dziękuję chłopakom za tego tripa oraz dzięki wielkie moim wspierającym. Do zobaczenia. Cześć!
I Rafał jest smutny. Zarąbali transformator rozproszeniowy, ten, który, wiesz, podwyższa napięcie dla neonów do kilkudziesięciu kilowoltów. Tu powinno być. No. Można było podłączyć ten taki malutki, co mamy, ale to ten, ale to wiesz, to...